Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak założyć sklep internetowy krok po kroku. A więc zaczynajmy. Do założenia naszego sklepu internetowego wykorzystamy platformę RedCart. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka, także wystarczy w niego kliknąć i automatycznie zostaniecie przeniesieni na tą stronkę. I kiedy już tutaj się znajdziemy, wystarczy kliknąć w prawym górnym rogu Wypróbuj i następnie wpisać tutaj nasz adres e-mail oraz telefon komórkowy. Bardzo ważna rzecz, należy wpisać nasz prawdziwy telefon komórkowy, ponieważ na niego zostanie wysłane hasło do logowania. Po wpisaniu adresu e-mail oraz telefonu komórkowego klikamy zielony przycisk, czyli załóż darmowe konto. W tym momencie na nasz telefon komórkowy powinien przyjść link, poprzez który możemy zalogować się do naszego sklepu oraz hasło do logowania. Możemy także kliknąć w ten zielony przycisk Przejdź do panelu administracyjnego i automatycznie przeniesie nas do naszego adresu, adresu naszego sklepu do logowania, czyli jak widać tutaj ten adres to R C trzy osiem osiem trzy siedem na przykład. Oczywiście dla Ciebie ten adres będzie inny, także należy ten adres gdzieś sobie zapisać, ponieważ wpisując ten adres będziemy właśnie logować się do naszego sklepu. No i teraz tutaj w tym oto miejscu należy wpisać nasz adres e-mail oraz hasło, żeby się zalogować. Po wpisaniu naszego e-maila oraz hasła klikamy Zaloguj się. I w tym momencie nasz sklep został już założony, zalogowaliśmy się do niego i pierwsza rzecz, jaką należy zrobić, to zmiana hasła. Hasło zostało wygenerowane automatycznie, dobrze jest je zmienić na nasze własne hasło, żebyśmy tylko my je znali. A więc, żeby zmienić hasło, należy przesunąć naszą myszkę w prawy górny róg, w tą oto ikonkę i następnie tutaj wybrać zmiana danych. W tym momencie możemy zmienić nasze hasło. Aby zmienić hasło, wystarczy tutaj wpisać dotychczasowe hasło. Następnie poniżej wpisujemy nowe hasło i klikamy zmień hasło. W tym momencie dostajemy komunikat, że nasze hasło zostało już zmienione. W tym miejscu możemy także zmienić login, wystarczy kliknąć tutaj zmień login i w ten sam sposób zmienić nasz login. Ale teraz przejdźmy już do dalszej konfiguracji naszego sklepu. Zacznijmy może od ustawień podstawowych. W tym celu przechodzimy tutaj w ustawienia i następnie wybieramy pierwszą opcję, czyli podstawowe ustawienia.
Po przejściu do ustawień podstawowych, tutaj z lewej strony mamy menu tych ustawień, a z prawej strony mamy konkretne ustawienia, które możemy zmienić. Zacznijmy może od S E O, tytuł strony głównej sklepu. W tym miejscu należy wpisać nazwę naszego sklepu, czyli w zależności od tego, jaką mamy nazwę, co sprzedajemy, mogą to być różne rzeczy. Na przykład ja wpiszę sklep Skylark. Niech będzie sklep Skylark. Następnie tutaj poniżej możemy wpisać opis naszego sklepu, czyli czym się ten sklep zajmuje, co sprzedajemy i tak dalej, i tak dalej. Kiedy zjedziemy tutaj niżej, możemy wpisać tutaj słowa kluczowe oddzielone przecinkiem dotyczące naszego sklepu. Czyli dajmy na to, jeśli byśmy sprzedawali obuwie, to słowa kluczowe mogłyby być sklep z obuwiem, buty sportowe. No i analogicznie możemy wpisać tutaj kolejne słowa kluczowe. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co tutaj chodzi. Tutaj poniżej już nic nie musimy dalej ustawiać. Następnie możemy przejść do drugiej zakładki, czyli dane kontaktowe. W danych kontaktowych należy wpisać oczywiście nasze dane kontaktowe, czyli na przykład nazwę firmy, jeśli mamy firmę, lub jeśli nie mamy firmy, to nasze imię i nazwisko, następnie N I P, miasto siedziby i tak dalej, i tak dalej. Następnie możemy przejść do kolejnego punktu, czyli zarządzanie sklepem. Na początek w zarządzaniu sklepem jest tutaj kilka ciekawych ustawień do sprawdzenia. A mianowicie, wybierz rodzaj cen wyświetlanych w sklepie. Czyli możemy wybrać, jaki rodzaj cen jest wyświetlany, czy są to ceny brutto, czy ceny netto, czy netto i brutto, czy brutto i netto. Następnie możemy wyświetlać lub ukryć recenzje i oceny produktów. Możemy ustawić, jaka jest minimalna wartość zamówienia brutto. Następnie, czy chcemy włączyć opcję wystawiania faktur V A T. No i tak dalej. Tutaj wszystko jest po polsku, także łatwo zrozumieć, o co tutaj chodzi. Przejdźmy teraz do kolejnej opcji, czyli wyświetlanie produktów. Tutaj możemy ustawić między innymi takie rzeczy jak czy chcemy wyświetlać, e, informacje o producencie, czy chcemy wyświetlać skrócony opis, czy koszt wysyłki chcemy wyświetlać tylko dla danego produktu, czy może nie wyświetlać, czy na podstawie koszyka i tak dalej, i tak dalej. Jaką informację chcemy pokazywać, gdy produkt jest niedostępny, czy chcemy wyświetlać zniżki na stronie produktu, jak chcemy sortować nasze produkty, czy na przykład domyślnie chcemy sortować po cenach rosnąco, czy może po nazwie, czy dacie dodania, czy domyślne, albo najlepiej sprzedające się.
Następnie, ile chcemy wyświetlać produktów domyślnie na liście, czy dziesięć lub dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, sto dziewięćdziesiąt sześć i tak dalej, i tak dalej. Czy chcemy umożliwić naszym klientom filtrowanie produktów po różnych, y, kryteriach? No i tutaj mamy oczywiście więcej tych ustawień dotyczących wyświetlania produktów w naszym sklepie. Wszystkie one są dosyć ładnie opisane, wszystkie są po polsku, także nie powinniście mieć problemu ze zrozumieniem. Jeśli nie wiecie, o co tutaj chodzi, to można po prostu zostawić to jako domyślne, chyba że będziecie chcieli to później zmienić, jeśli będziecie mieli taką potrzebę. Kolejna opcja, czyli wartości domyślne. No i tutaj możemy ustawić wartości domyślnie dotyczące naszego sklepu, czyli jaki jest domyślny czas realizacji zamówienia, ile godzin, ile dni, czyli na przykład trzydzieści dni, jeśli działamy w dropshippingu i na przykład sprowadzamy towary z Chin. Ile domyślnie sztuk produktu mamy w naszym sklepie, kiedy doda-, dodajemy nowy produkt manualnie. Jaki krytyczny poziom magazynu da nam informację, że kończy się dany produkt i powinniśmy zamówić więcej. Jaki mamy domyślny okres gwarancji, jeśli w ogóle jakąś gwarancję na nasze produkty dajemy. Następnie mamy statystyki zewnętrzne. No i tutaj jest, e, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o sklep internetowy, ponieważ możemy tutaj ustawić między innymi klucz Google Analytics, czyli będziemy mieli statystyki tego, ile osób wchodzi na nasz sklep i co oni na tym sklepie robią. Następnie Google AdWords, czyli marketing, to jest platforma do marketingu. Następnie Stat dwadzieścia cztery, Gemius, Active i tak dalej, i tak dalej. Także możemy ustawić kod opinie okazje kropka p l, Trusted Shops, co kupić, e, opinie Opineo. Także ta zakładka jest dosyć ważna, jeśli już nasz sklep mamy gotowy, zrobiony, należy tutaj dodać właśnie kody do tych różnych systemów, do tych różnych platform. No i następnie możemy przejść do kolejnej zakładki, czyli teksty w sklepie. Tutaj mamy teksty wygenerowane automatycznie, także nie musimy ich zmieniać, chyba że chcemy, między innymi informacja o regulaminie, o finalizacji akcji Allegro i tak dalej, i tak dalej. Następnie kolejna zakładka, znak wodny. Znak wodny może być wyświetlany na naszych zdjęciach. Domyślnie jest to znak wodny RedCart. Możemy to oczywiście w tym miejscu zmienić. Następnie rabaty. Tutaj możemy ustawić funkcje dotyczące rabatów w naszym sklepie. No i następnie mamy ustawienia dotyczące hurtowni, dodatkowe ścieżki zakupów i tak dalej. E, jedyna warta wspomnienia jest tutaj zakładka program lojalnościowy, czyli możemy włączyć program lojalnościowy i dzięki czemu za każdym razem, gdy nasi klienci, którzy są zalogowani, którzy mają cho-, konto, zrobią zakupy, będą dostawać punkty lojalnościowe i za te punkty będą mogli w przyszłości dokonywać zakupów. Czyli tutaj właśnie możemy ustawić rzeczy dotyczące tego, jak chcemy, żeby ten nasz program lojalnościowy wyglądał.
No i kiedy już te podstawowe ustawienia mamy, możemy przejść do dodawania produktów. W tym celu należy oczywiście rozpocząć od dodania kategorii. Także przechodzimy do produkty, kategorie i następnie dodaj kategorię. W tym momencie możemy dodać nową kategorię. Domyślnie w tym sklepie jest kilka kategorii testowych, także ja Wam teraz pokażę, jak dodać nową kategorię i następnie przyjrzymy się temu, jakie kategorie są już dodane. A więc dajmy na to, że chcemy sprzedawać obuwie, czyli nazwa kategorii to może być na przykład buty sportowe. I to jest kategoria główna. Możemy dodać zdjęcie tej kategorii i tutaj poniżej możemy dodać opis tej kategorii, czyli co w tej kategorii znajdziemy. Następnie klikamy zapisz i w tym momencie nasza kategoria buty sportowe została dodana. Jak widzimy tutaj wcześniej są kategorie domyślnie dodane. Możemy je bardzo łatwo usunąć, wystarczy tutaj kliknąć w ten oto znaczek i po kliknięciu spyta się nas, czy na pewno chcemy skasować. Jeśli tak, klikamy OK. No i jak widać, bluzki zostały już skasowane, tej kategorii już tutaj nie ma. Możemy także oczywiście dodać podkategorie. Jak tutaj klikniemy, to widzimy, że koszule mają podkategorie wizytowe i inne. A więc, żeby dodać podkategorię do naszych butów sportowych, wystarczy tutaj w prawym górnym rogu kliknąć Dodaj. Następnie wpisujemy nową nazwę kategorii, czyli na przykład buty do biegania. W kategorii głównej wybieramy buty sportowe i następnie możemy oczywiście dodać opis kategorii, dodać zdjęcie i klikamy zapisz. No i po kliknięciu zapisz, pod kategorią butów sportowych będzie właśnie kategoria buty do biegania. No i właśnie w ten oto sposób możemy dodawać kategorie do naszego sklepu. A teraz dodamy produkty. W tym celu przechodzimy do produkty i następnie produkty i dodaj produkt. No i tutaj mamy bardzo ciekawe ustawienia. Po lewej stronie mamy oczywiście menu dotyczące tego produktu. Natomiast tutaj mamy nazwę produktu i inne podstawowe ustawienia tego produktu. Nazwa produktu niech będzie buty A Z X, Runmaster czy jakoś tak. Następnie mamy, czy chcemy użyć innej nazwy produktu dla porównywarek cen. I następnie mamy rodzaj produktu, czy jest to produkt standardowy, czy tylko wirtualny. Ponieważ możemy za pomocą tego sklepu także sprzedawać rzeczy wirtualne. Następnie należy wpisać wagę tego produktu w kilogramach, czyli na przykład te buty ważą zero przecinek trzy kilograma, model danego produktu, symbol, wybór producenta. Możemy oczywiście tutaj kliknąć plus i dodać innego producenta.
Następnie mamy kod kreskowy, wybór dostawcy. Możemy dodawać oczywiście nowych dostawców, jeśli już mamy z jakichś dostawców i z nimi umowę. Jaki to jest kod u naszego dostawcy. No i oczywiście inne ustawienia, chociażby status produktu, czy jest dostępny i czas realizacji zamówienia w dniach i godzinach. Kiedy już tutaj ustawimy podstawowe informacje na temat naszego nowego produktu, z lewej strony klikamy ceny i podatki. No i tutaj możemy wpisać, jaka jest cena netto danego produktu, dajmy na to trzysta złotych, a automatycznie zostanie dodany V A T, czyli cena brutto. Tutaj możemy oczywiście z V A T zmienić, w zależności od tego, jaki mamy produkt, może to być dwadzieścia trzy procent lub siedem procent, czyli też osiem procent. Jedyne pola, które są tutaj obowiązkowe, to jest właśnie wybór stawki podatkowej, cena netto oraz cena brutto. Tego nie musimy tutaj uzupełniać, aczkolwiek możemy tutaj na przykład wypełnić cenę zakupu netto, czy też cenę zakupu brutto, albo cenę rynkową. Kolejna opcja to jest zdjęcia produktu. Jeśli mamy już jakieś zdjęcia przygotowane, wystarczy je przeciągnąć i upuścić tutaj. Czyli ja mam przygotowane jedno zdjęcie, może je tutaj przeciągnę. Wystarczy je znaleźć i przeciągnąć tutaj w to oto miejsce. No i w tym momencie to zdjęcie jest już dodawane. Możemy dodać także opis tego zdjęcia, czyli buty Runmaster, czy cokolwiek innego. I następnie możemy przejść do kolejnego punktu, czyli kategorie. W kategoriach należy ustawić, do której kategorii należą te produkty, czyli w tym momencie będą to na przykład buty do biegania. Kolejna opcja, opis produktu. Tutaj możemy wpisać skrócony opis produktu, a poniżej pełny opis produktu. Następnie mamy szablony produktów, opcje do produktów, magazyn, czyli jak wygląda magazyn, ile sztuk będziemy mieli domyślnie, czyli na przykład sto i kiedy pojawi się komunikat o tym, że w magazynie nie mamy wystarczającej ilości produktów. Następnie jednostka pojemności, słowa kluczowe do wyszukiwarki, czyli pod jakimi słowami ten produkt będzie wyszukiwany. Czyli może to być na przykład nazwa modelu, nazwa butów i tak dalej, takie połączone z danym produktem słowa kluczowe. Następnie mamy S E O, czyli jaki jest adres strony U R L naszego sklepu, tytuł strony produktu, opis strony produktu i tak dalej, jak to będzie właśnie wyglądało dla wyszukiwarek. Kolejna opcja to są prezentacje wideo, czyli jeśli są jakieś prezentacje wideo danego produktu na stronce YouTube, możemy tutaj to właśnie dodać. No i kiedy tutaj już wszystko ustawimy, klikamy sobie zapisz.
No i w tym momencie dodaliśmy właśnie nasz pierwszy produkt. Zaraz Wam pokażę, jak sprawdzić, jak to będzie wyglądało. A mianowicie, tutaj u góry mamy właśnie adres naszego sklepu, który został wygenerowany automatycznie. Oczywiście ten adres możemy zmienić, później Wam pokażę, jak to zrobić. Natomiast jeśli chcemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda, wystarczy skopiować ten fragment adresu, czyli r c numer kropka redcart kropka p l. Klikamy plus, wklejamy i przechodzimy na tą właśnie stronkę. No i właśnie po przejściu na stronkę będzie to właśnie w ten oto sposób wyglądało. I jak widać tutaj po lewej stronie mamy te kategorie przykładowe i także nową kategorię, którą dodaliśmy, czyli buty sportowe. Możemy sobie tutaj przejść. No i po przejściu widzimy, że w butach sportowych mamy właśnie buty A Z X Runmaster, czyli te buty, które przed momentem dodaliśmy. No i to była właśnie pierwsza rzecz odnośnie dodawania produktów. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, możemy tutaj także dodawać produkty za pomocą automatycznych funkcji. Jak to zrobić? Przechodzimy z powrotem do panelu naszego sklepu. A więc, żeby dodać automatyczne hurtownie lub na przykład opcję dropshippingu, przechodzimy sobie tutaj u góry w marketing i integrację i następnie wybieramy integrację. W tym momencie otwiera nam się taka oto stronka. No jak widać, tutaj mamy informację o dropshippingu i możemy zintegrować nasz sklep z hurtownią. Wystarczy zjechać tutaj niżej i wybrać opcję Dodaj dostawcę. W tym momencie wyświetla nam się tutaj lista różnych dostawców, które są domyślnie dostępne w RedCart. No i tutaj możemy posortować te hurtownie według kategorii. Wystarczy tutaj kliknąć. No i tutaj mamy różne kategorie, chociażby książki, militaria, moda, obuwie i tak dalej. Dajmy na to, ja wybiorę może moda, klikam i posortowało mi te wszystkie hurtownie. No i teraz mamy tutaj widoczne hurtownie odzieżowe. Jeśli chcemy się dowiedzieć, jakie typy produktów dana hurtownia oferuje, wystarczy tutaj kliknąć na i i w tym momencie będziemy mieli podgląd na przykładowe rzeczy, które ta hurtownia oferuje. Jeśli chcemy daną hurtownię dodać, wystarczy kliknąć przycisk Dodaj. No i w tym momencie, jak widać, dana hurtownia została dodana. No i teraz tak, aby powiązać kategorię z hurtowni z naszym sklepem, wystarczy tutaj kliknąć w tą oto ikonkę, aktualizuj ofertę teraz i w tym momencie dostaniemy komunikat, że nie mamy jeszcze powiązanych kategorii. Aby powiązać kategorię, klikamy przejdź do ustawień.
No i w tym momencie tutaj możemy ustawić ustawienia podstawowe dotyczące importu danych z hurtowni, czyli czy na przykład chcemy zaokrąglać kwoty do pełnych złotówek, czy może do wartości po przecinku, do na przykład dwóch miejsc po przecinku, czy może chcemy pokazywać tylko aktywne produkty w sklepie, czy chcemy zaktualizować nazwę, opis i cenę. Czyli tutaj w tych trzech miejscach chodzi o to, że możemy wprowadzić manualną nazwę naszego produktu i w tym momencie wystarczy odznaczyć tą opcję, żeby ta nasza nazwa zmieniona nie została automatycznie zaktualizowana po tym, jak zaimportujemy nowe produkty. Podobnie właśnie z opisem. Czy chcemy aktualizować stan magazynowy, zdjęcia, status produktu, kategorie, no i tak dalej, i tak dalej. Następnie mamy konfigurację. W konfiguracji należy powiązać kategorię naszego sklepu z kategoriami z hurtowni. Czyli dajmy na to, dodamy tutaj kategorię pojedynczo. Klikamy plus. No i już widać. U mnie pierwsza kategoria to na przykład koszule. Czyli dajmy na to, ja wybiorę koszulę. I teraz, żeby powiązać kategorię z mojego sklepu z hurtownią, klikamy tutaj w tą oto ikonkę. Otwiera nam się nowe okienko i tutaj mamy właśnie podgląd kategorii, jakie są w danej hurtowni. Czyli ja mam koszule męskie, czyli dajmy na to dla niego. Rozwijam tą kategorię. Moda męska, rozwijam kategorię. No i tutaj jak widać mamy koszule, koszulki, więc dajmy na to, ja wybiorę tą kategorię. Taka ikonka oznacza daną kategorię, a to jest kategoria z podkategoriami. Jak widać tutaj, jak tutaj klikniemy, to zostanie to jeszcze rozwinięte na koszulki polo i t-shirty na przykład. Czyli dajmy na to, ja wybiorę tą kategorię, koszule, koszulki, klikam i w tym momencie koszule, koszulki zostały połączone z koszulami. I jeszcze bardzo ważna rzecz, tutaj możemy ustawić narzut. Albo procentowo, albo w złotówkach. Czyli dajmy na to, dana cena w hurtowni to jest, dajmy na to sto złotych, a my chcemy sprzedawać to o, za sto trzydzieści złotych. Czyli tutaj byśmy ustawili narzut na przykład trzydzieści procent i w tym momencie dana koszulka, cena danej koszulki w naszym sklepie będzie o trzydzieści procent wyższa niż w hurtowni, czyli te trzydzieści procent to będzie nasz zysk. Kiedy już tutaj ustawimy te kategorie, klikamy zapisz i następnie możemy kliknąć powrót. W tym momencie klikamy w to oto miejsce, żeby zaktualizować naszą ofertę. I jak widać w tym oto miejscu dane są już pobierane i nasza oferta jest aktualizowana. Samo pobieranie może potrwać kilka minut, także należy uzbroić się w cierpliwość. I po tych kilku minutach możemy odświeżyć.
żeby zobaczyć, czy już zostało to pobrane. No i kiedy już zaimportowaliśmy produkty, możemy także zmienić na przykład wygląd naszego sklepu. Jak widać, w tym momencie nasz sklep wygląda mniej więcej tak. Możemy ten wygląd bardzo prosto zmienić. Wystarczy tutaj przejść do zakładki Wygląd sklepu, szablony. No i w szablonach e, mamy dostępne kilka szablonów. Możemy to wszystko skonfigurować, klikając w ten oto przycisk, albo zamówić indywidualną grafikę. No i tutaj możemy ustawić między innymi logo sklepu, nagłówek. No i tutaj w szablonach mamy póki co trzy darmowe szablony w demo. Po wykupie pakietu z pewnością będziemy mieli więcej tych szablonów. Także aby zmienić szablon, wystarczy tutaj na dole kliknąć w to oto miejsce. Dajmy na to, ja włączę ten oto szablon. Zobaczymy. Klikam odśwież. No i jak widać, już ten szablon został zmieniony i wygląda on nieco inaczej. No i właśnie w ten oto sposób możemy założyć własny sklep internetowy krok po kroku. Jeśli macie jakieś pytania, możecie je oczywiście zadać w komentarzach. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć. No ale myślę, że RedCart jest dosyć intuicyjny, wszystko jest po polsku. W łatwy sposób można dodać nowe produkty, nowe kategorie, a także w bardzo prosty sposób można zintegrować nasz sklep z hurtowniami i działać chociażby w oparciu o dropshipping. Na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia!